Witamy w kolejnym cyklu naszych poradników. Dzisiejszym tematem będzie poprawny demontaż i montaż głowicy koszącej w kosie STIHL FS 240. Aby przystąpić do demontażu głowicy koszącej, kosę należy obrócić do góry głowicą. Aby zdemontować głowicę koszącą, skorzystamy z podstawowych narzędzi na wyposażeniu tej kosy. Trzpień blokujący wsadzamy w otwór w przekładni. Kręcąc głowicą czekamy, aż trzpień wejdzie nam do końca. Odkręcamy głowicę zgodnie z wskazówkami zegara. Mamy zdemontowaną głowicę koszącą. Przystępując do montażu głowicy koszącej, robimy to w podobny sposób. Trzpień blokujący wsadzamy w otwór w przekładni. Obracamy przekładnię, aby trzpień się zablokował w przekładni. Następnie bierzemy głowicę naszą koszącą i przekręcamy ją w odwrotną stronę do ruchu wskazówek zegara. Dokręcamy.